Siemano mordeczki, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Ja nazywam się Jakub Barański i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym plecaku. Ostatnio na Instagramie wrzuciłem Wam, że przyszedł właśnie do mnie nowy plecak foto, przyszedł czas na zmiany, ponieważ stary mój poprzedni plecak już po kilku latach się wysłużył i był po prostu zniszczony. Do tego, jak wiecie, w perspektywie czasu moje zaplecze sprzętowe się rozrosło i potrzebuję więcej tego sprzętu brać ze sobą na różnego rodzaju, czy to tripy, czy zlecenia. I potrzebowałem czegoś większego. Wybór padł na markę ThinkTank Urban Access piętnaście model dokładnie to jest. Jest jeszcze wersja trzynaście i dziesięć. Jak się domyślacie, wiąże się to z rozmiarem laptopa, jaki jesteśmy w stanie pomieścić. No i właśnie, jak już jesteśmy przy laptopie, to mój wybór przede wszystkim, to co dla mnie było ważne, to potrzebowałem, aby do plecaka foto, oprócz samego sprzętu foto, był, żebym był w stanie wrzucić swojego MacBooka piętnastocalowego. Stąd wybór padł właśnie na ten model, bo na rynku jest sporo plecaków, które mieszczą laptopy, niekoniecznie aż tak duże. Zazwyczaj to są jakieś na tablety bądź na trzynastocalowe MacBooki i laptopy mniejsze. Natomiast ja potrzebuję swojego MacBooka Pro piętnaście brać ze sobą, więc wybór padł między innymi dlatego. Kolejny powód, dla którego wybrałem ten plecak, mnie osobiście zależało na tym, aby mieć szybki dostęp. Co to jest szybki dostęp, już Wam pokazuję. Chodzi mi o to, że ja bez ściągania plecaka jestem w stanie dostać się do aparatu. Zazwyczaj zrzucam ten plecak na jedno ramię i z jednej strony mam kieszeń, do, za pomocą której mogę dostać się, żeby wyciągnąć na szybko już swój aparat z obiektywem spiętym. I między innymi ten plecak ma taką kieszeń i nie tylko jeden taki dostęp, bo ten plecak ogólnie jest z szerokim dostępem.
Tutaj mogę otworzyć z jeden bok, jeden bok i mam już dostęp od razu do swojej jednej puszki, ewentualnie do obiektywu jednego, drugiego, w zależności jak w środku sobie wszystko zorganizuję. Mnie osobiście zależało na tym, aby mieć dostęp do dwóch puszek, ponieważ ja głównie pracuję na stałkach, więc jeden zestaw zazwyczaj mam z trzydzieści pięć milimetrów obiektywem spięty, a drugi osiemdziesiąt pięć. No i żeby się nie przepinać, nie kombinować też z tym zestawem, to wymyśliłem sobie, że fajnie go miał dostęp z dwóch stron. Jak potrzebuję jeden zestaw bądź drugi, to z odpowiedniej strony otwieram plecak. I właśnie ten plecak to mi oferuje, ponieważ z drugiej strony jest dokładnie takie samo, taka sama możliwość otwarcia tej przegrody z obiektywami. I tu mam dostęp, w tym miejscu mam drugi aparat, kolejny dostęp na obiektywy czy inne akcesoria, w zależności jak sobie to wszystko w środku tutaj zorganizuję. Oprócz tego na tych bocznych kieszonkach są jeszcze kieszonkach, na tych bocznych klapach są jeszcze różne takie siateczkowe kieszonki na mniejsze akcesoria. Ja mam tutaj włożony zapasowy akumulator, ściereczkę do czyszczenia obiektywów, karty pamięci i różne drobne akcesoria. Oprócz samych tych bocznych dostępów, które są dla mnie mega wygodne właśnie pod kątem podróżowania czy reportaży, że mogę szybko wyjąć aparat, mamy tutaj jeszcze zupełnie inny dostęp, którego w moim poprzednim plecaku nie miałem, a mianowicie możemy dostać się do całego sprzętu od tyłu plecaka. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Cała ta tylna klapa jest otwierana. Muszę uważać, żeby mi obiektywy nie wyleciały, dlatego troszkę ten plecak muszę pochylić. Na przebitkach Wam pokażę. Tak to wygląda i w tym momencie widzę, powiedzmy, tą jedną puszkę, która będzie z tej strony i dostępna od tej kieszeni, a tutaj umieszczam sobie drugą puszkę z obiektywem, która będzie dostępna od tej kieszeni. Tak sobie to na razie mniej więcej zorganizowałem, to jeszcze nie jest finalne ułożenie. Chciałem Wam tylko pokazać mniej więcej, w którą stronę chcę iść, bo z tego, co widziałem z opisach, ten plecak jest naprawdę duży i jeśli pozbędę się tej przegrody i ją przesunę tutaj, to możemy, jesteśmy w stanie zmieścić tutaj po całej długości bezlusterkowca z obiektywem siedemdziesiąt dwieście. Także plecak jest naprawdę sporo, te wszystkie przegródki możemy sobie przekładać jak tylko chcemy. W tej tylnej pokrywie, jak widzicie, tutaj mamy miejsce właśnie na piętnastocalowego laptopa. Jeśli mam być szczery, MacBook wchodzi bez problemu, bo jest cienki. Natomiast jeśli ktoś ma piętnastocalowego laptopa, nie wiem, typu Lenovo, czy jakieś bardziej takie graficzne komputery z Windowsem, może mieć problem, żeby tutaj wsunąć taki laptop, który jest zdecydowanie grubszy. Jak już jesteśmy tutaj przy tej tylnej części, to przede wszystkim chciałem powiedzieć o jakości tego plecaka, bo plecak naprawdę jest dobrze wykonany. Ten materiał, z którego jest wykonany, jest gruby, w dotyku sprawia wrażenie naprawdę porządnych tkanin, z których został stworzony.
Pianki, które tu są, są naprawdę grube i muszę przyznać, że poprzedni plecak, który miałem, to był marki Lowepro i wydawało mi się, że on jest wygodny. To w momencie, kiedy przesiadłem się na ten plecak, dopiero zrozumiałem, co to jest wygodny plecak. Jest naprawdę, po, jeśli chodzi o mnie, jest rewelacyjnie tutaj spasowany, jeśli chodzi o plecy, o ramionczka, żeby założyć i wygodnie nosić te kilka kilogramów przez jakiś dłuższy czas. Z fajnych rzeczy jest to, że możemy tutaj przepleść, możemy go zaczepić na rączce naszej walizki na kółkach, aby łatwo nam było go transportować. Oczywiście mamy dostępny pas biodrowy regulowany, na, ramion, na ramionczkach też jest pas na klatkę piersiową, też regulowany, także to jest super wygodne właśnie kiedy nosimy dużo, dużo ciężkiego sprzętu. Po obu stronach na bocznych tych klapach do szybkiego dostępu do naszego aparatu mamy również takie spore kieszonki i one są regulowane. Mnie osobiście bardzo się podoba to, że są dość w szerokim zakresie, więc tu spokojnie możemy dużą rzecz włożyć i możemy ją śmiało zapiąć, żeby nam nie wypadła, także jest to rewelacyjne. Co więcej, bardzo mi się podoba w tym plecaku to, że kiedy nie korzystam z tych dodatkowych kieszonek, one są fajnie zszyte, zrobione tak, że one się składają i nie wiszą nam tu, nie powiększają nam optycznie tego plecaka, tylko po prostu możemy je spiąć. Mało tego, te wszystkie paski są tak skonstruowane, ja osobiście nie lubię, jak mi tu wszystko gdzieś tam wisi po bokach, że możemy śmiało pochować, nie jest to takie łatwe oczywiście, ale możemy śmiało te wszystkie paski sobie pochować, aby nam tu nic nie wystawało i po prostu to ładnie wyglądało. Taka sama kieszonka jest również z drugiej strony. Oprócz bocznych kieszonek mamy jeszcze tutaj z przodu na magnesy taką dość sporą, głęboką kieszonkę. Tu naprawdę możemy coś długiego, ale raczej płaskiego włożyć. Natomiast jeśli nie korzystamy z tej kieszonki, jest tutaj jedna bardzo fajna rzecz, która pozwoli nam przetransportować nasz statyw. I kiedy plecak jest, powiedzmy, nazwę to złożony, nic nam się tu nie rzuca w oczy, natomiast po bokach, jak już wcześniej wspomniałem, tu są fajne różne kieszonki do schowania tych wszystkich akcesoriów transportowych. Mamy tutaj pasek, aby spiąć od góry statyw, natomiast na dole, ja już Wam pokazuję, schowany tutaj za rzepem mamy kieszonkę, która jest dołem do mocowania naszego statywu. Dodatkowo ona ma również pasek, aby ten statyw przypiąć i dół wtedy statywu zaczepiamy o tą kieszonkę, on idzie tu do góry i zapinamy go sobie bezpiecznie tymi paskami. W mojej ocenie jest to mega fajne rozwiązanie, bo jeśli potrzebuję przejść z większym statywem, to mam gdzie go umieścić, nie muszę go trzymać w dłoniach. Natomiast jeśli z tego nie korzystam, to mogę super te rzeczy schować, że nic mi tutaj nie wisi po prostu w tym plecaku.
Plecak, muszę przyznać, że jeśli chodzi o wizualne aspekty, jest naprawdę ładny i elegancki, co dla mnie ma też to ogromne znaczenie, ponieważ przeznaczenie tego plecaku jest to, abym go oprócz samych wyjazdów, to przede wszystkim podczas reportaży, czy to ślubnych, czy różnych imprez okolicznościowych, żebym mógł właśnie z nim przemieszczać się powiedzmy w koszuli, czy w bardziej eleganckim stroju, a żeby ten plecak w mojej ocenie ważne jest to, żeby on ładnie wyglądał i nie rozpraszał uwagi. Dodatkowo od góry mamy tutaj jeszcze jedną kieszonkę na drobne akcesoria, czy to dokumenty, czy portfel. Tutaj, jak widzicie, od razu w środku jest raincoat, żebyśmy mogli założyć na nasz plecak podczas intensywnych opadów, co jest super dodatkiem do takich plecaków foto, uważam. Mamy, ja akurat tutaj włożyłem sobie gruszkę, pędzelek, jakieś akumulatory, po bokach mamy kilka kieszonek na akcesoria, więc mega przydatna kieszonka, jeśli chcemy mieć te drobne rzeczy. Potrzebujemy wrzucić drobne rzeczy, a nie chcemy gdzieś tam w środku, żeby walało one nam się między obiektywami czy aparatem. Dzięki tylnej klapie i temu dostępowi do całej komory z naszym sprzętem oraz pasie biodrowym możemy w wygodny sposób w terenie, jeśli nie mamy gdzie położyć plecaka czy jakiejś ławki, stolika, żeby wymienić obiektywy, to możemy w wygodny sposób dostać się do tej komory i wyciągnąć z niej co tylko chcemy, tak jak właśnie pokazuję Wam to na tych załączonych przebitkach. Podsumowując, wybrałem ten plecak przede wszystkim dlatego, abym mógł wrzucić bez problemu, zmieścić dwa bezlusterkowce z obiektywami, mieć dostęp z dwóch stron szybki do obu z tych aparatów, zmieścić swego piętnastocalowego laptopa oraz żeby ten plecak też wizualnie dość elegancko i estetycznie wyglądał. Plecak ten jest naprawdę, uważam, bardzo dobrej jakości, materiał robi naprawdę ogromne wrażenie. Wszystkie uchwyty są bardzo dobrze zrobione, dobrze spasowane, noszenie tego plecaka jest bardzo wygodne. Jeśli chodzi o cenę tego plecaku, to koszt to jest około tysiąc pięćdziesiąt złotych. Uważam, że ten plecak jest wart tych pieniędzy, bo naprawdę jest ładnie wykonany, ta jakość robi ogromne wrażenie. I szczerze mówiąc, ja osobiście jestem zadowolony z wyboru, że właśnie wybrałem ten konkretny model, czyli ThinkTank Urban Access piętnaście. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego plecaku czy innych, napiszcie śmiało w komentarzach, postaram się Wam odpowiedzieć i rozwiać wszystkie Wasze wątpliwości co do wyboru odpowiedniego plecaku dla siebie. Jeśli podobał się ten odcinek, no to co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!